W tym serialu gram postać Alfonso Alfredo Macabreschi, który jest teoretycznie złym charakterem właściwie w serialu. No i znaczy on był kiedyś dobry, ale ma za sobą traumatyczne przeżycia, które zmieniły także jego życie i życie jego syna, życie jego rodziny. I tak głównym celem jest zniszczenie jego największego wroga Richarda. Richard zabił mu żonę i to bardzo wstrząsnęło. I jak już powiedziałam, on chce się zemścić. Myślę, że Alfonso nie pogodził się do końca nigdy i nie pogodzi się z tym faktem, dlatego myślę, że to wpłynęło na jego osobowość i na jego styl bycia.
Gram postać Richarda Rirro, który gra w tym serialu. Jest on dawnym przyjacielem Alfonso Alfreda Macabreschi. Richard jest grubą osobą, ma nadwagę. Betty jest bardzo, można powiedzieć, że bardzo inteligentną osobą, błyskotliwą i sprytną. Tak, Richard jest z nią już od ponad 2 lat. Poznał ją w barze Go Go. Nie wiadomo, czy ich związek przetrwa dalej.
W serialu gram, no można powiedzieć, taką trochę trzecio, trochę drugoplanową postać syna jakby jednego z tych właśnie złoczyńców, może bym to tak ujęła, Enrique Macabresca.
Bo grałem.
To jest taki pedant. Trudno jest go grać, jeżeli się takim nie jest, prawda? Jest półsierotą od czasu, kiedy miał, nie wiem, nie pamiętam, ile teraz ma lat, ale wiem, że to był wtedy młody, miał 14-12 lat, przeżycie dla takiego dziecka i myślę, że on tego nie puści tak płazem. On będzie próbował coś zrobić, jakoś się zemścić. Stosunek mojej postaci do postaci Richarda jest na pewno, no to jest, są mieszane uczucia, prawda, bo on tak naprawdę mało, można powiedzieć, mało pamięta to zdarzenie. To było w środku nocy. Enrique i jego ojciec, taki jest ich stosunek, prawda? No tak, to jest ciężka sprawa, ponieważ Enrique wykonuje wszystkie rozkazy. Alfonso często używa zwrotu do niego, bo cię wydziedziczę. Nie, to jest to, tak, to jest trudne.
No, tak. Tylko jest jeden problem. Jak on miał na imię? Richard chyba. Ja jestem Richard, on jest Alfonso, tak? Zabiłem mu żonę i tam, no. Problem.
Zabiłeś człowieka?
Nie, kobietę.
Czy to Richard? No, Jaro. No rusz się, głąbie. Czy pamiętasz, jak przed 15 laty ten wredny musimy zabić Richarda.
A tego, tak.
Posłuchaj.
Nie możemy się przyjaźnić.
Nie, przyjaźń nie wchodzi tu w grę. Akcentem na T, Betty, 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 Betty.
No. Nadal nagrywasz?
Zabijemy jego kochankę Betty. Erykę, to jest zadanie dla ciebie. Nie płacz! Nie płacz!
Nie mogę.
Ona nie jest nic warta, musisz ją zabić.
Ja jej nawet nie znam.
Jaro. No rusz! Także teraz
Jesteś koń.
whisky. Yeah. Ja nie wiem, co on tu w ogóle robi. Ja nie wiem, co on tu robi.
Gdy już ją zabijemy, tak, Richarda będzie wiedział, kto to.
Kiedyś ty zabijesz Margaret, ja uwiodę tą Betty. W moim życiu. Zostaw to, idioto! Przetwórnia soków i Richard to moje najgorsze dwa wspomnienia. Zostaw to!
Bye.
Cześć! Stop! Stop! To nie ma być scena, to ma być malutki urywek.